Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować kilka modeli świątecznych koszul. Dwa pierwsze to koszula z falbanami z tencelu w kolorze bordowym i kolorze czarnym. Zostały już ostatnie sztuki. Ma osobne przepiękne guziki w kolorze srebrnym. Model z rayonu jest dostępny w trzech kolorach, natomiast typowo świąteczne to te dwa kolory. Koszula ma przepiękną koronkę, rękawy również wykończone koronką i biżuteryjne guziki. Dwie przepiękne koszule satynowe włoskiej marki Mohos. Koszule są z wiskozy. Pierwsza w takim szampańskim kolorze, która ma szerokie rękawy zakończone gumką. Druga przepiękne guziki, cudowny perłowy, różowy kolor. Dwa ciemniejsze modele, jeden satynowy z biżuteryjnymi guzikami, drugi w kropeczki w kolorze grafitowym z kieszonką z ekoskóry. I ostatnie dwa bawełniane modele, pierwszy francuskiej marki, drugi polskiej, haft angielski, przepiękne wiązanie z przodu i koronka. Tutaj koronka przy kołnierzyku i przy rękawach. Zapraszam na mohos.pl.